Jest punktualnie piąta pięćdziesiąt dziewięć na zegarach. Kto z Państwa wstał bladym świtem, tak jak my, ten korzysta w pełni z ostatniego dnia czerwcówki, a to chyba najlepszy dowód na to, że warto być rannym ptaszkiem, choć my, mimo że prowadzimy program poranny, jesteśmy chyba raczej sowami, prawda, Łukasz?
Zdecydowanie tak. Łukasz Smardzewski, witam Państwa serdecznie.
Karolina Soczewka, dzień dobry.
Wstać rano nie jest prosto, ale jeżeli już to się nam uda, to rzeczywiście można się cieszyć chociażby pięknym wschodem słońca. Dzisiaj słońce wzeszło już o czwartej dwadzieścia, więc jest to już za nami, a imieniny na przykład dzisiaj Fotyna i Nicefora. Nie zna nikogo o takim imieniu, ale jeżeli Państwo znają, to proszę złożyć najlepsze życzenia.
Bardzo oryginalne. Oczywiście my składamy najlepsze życzenia, niezależnie od kalendarza i od godziny. Nowy dzień zaczynamy tradycyjnie od przeglądu tego, co dziś przed nami, a za nami wielkie piłkarskie święto, finał Ligi, finał Ligi Mistrzów, który po raz kolejny, właściwie już po raz piętnasty wygrali piłkarze Realu Madryt. Oczywiście w Madrycie euforia, Real jest wielki, Real jest królewski. To tylko niektóre z tytułów gazet i portali, choć trener Realu Madryt, Carlo Ancelotti, przyznał, że to było bardzo trudne, o wiele bardziej niż sądziliśmy. Więc większej liczby cyberataków. Ruszyło wyborcze odliczanie, ruszyło pełną parą, dlatego że równo za tydzień będziemy głosować w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Eurokampania wkroczyła więc w decydującą fazę. Rywalizacja o brukselskie mandaty trwa w najlepsze, a czasami staje się nawet bratobójczą walką na jednej liście. Piotr Michalak. Dobrze, że śpiewać chociaż będzie można, choć w przypadku tych piosenek wyborczych bez słów, sama melodia. Jednym z najważniejszych tematów tej kampanii, poza tym, co dzieje się w kraju, poza sporami wewnątrz Polski, jest bezpieczeństwo, ale też pakt migracyjny. PiS wzywa premiera Tuska do zaskarżenia paktu do T S U E. Poseł Koalicji Obywatelskiej Marcin Bosacki zapowiedział z kolei, że pakt będzie zaskarżony, o czym powiedział w debacie wyborczej. Ten temat powróci dziś na pewno w śniadaniu Rymanowskiego w Polsat News i Interii. Dziś u Bogdana sami politycy, którzy startują w wyborach do Europarlamentu. A jako że to ostatnia niedziela kampanii, to oczywiście będzie politycznie super niedzielą, bo kandydaci oraz liderzy największych partii mają dziś grafik zapełniony, jeśli chodzi o spotkania z potencjalnymi wyborcami. O tym więcej opowie Państwu Łukasz Smardzewski, bo zbliża się godzina siódma. Za chwilę informacje.